Bez chaosowania. Um, Czesławie, Czesiu? Nie wiem, czy mogę tak mówić, to dla ciebie. Mhm. To dla ciebie, specjalnie. Mhm. Taki moment, ja tu pozaznaczałam. Pozaznaczałam. Rrr, jaki wie... Boże, dobrze, że one już nie żyją, te pająki. Ja mam taką arachnofobię, że głowa mała, ja się niczego nie boję. Węże podnoszę z ziemi. Jak w Grecji mieszkałam, to non stop zbierałam węże tam ze z tych schodków na wyspie, żeby ludzie nie rozdeptali. Ale pająki to jest jedyna rzecz, którą... Rr, aż, no, aż, aż mam gęsią skórę. Mm-mm. Mm. Tu patrz. Mhm. Sorry, że tak ten możesz oczopląsu dostać, ale ja tu sobie pozaznaczałam. Mm. Bremen. Bajkę każdy zna, siedmiu muzykantów. Muzykanci z Bremen. Boże, siedmiu, co ja gadam w ogóle. To z emocji. <laughs> Tu jest Hexen. Hexen to czarownica. Patrz, że znasz niemiecki. Hexen to wiesz, czarownica po niemiecku. Nie? Ale jaki kształt ma, spójrz.
Gefängnis. Co ja tu jeszcze mam dla ciebie? Moment, to dużo mam. Szkoda, jakbyś chciał tu przy... No, szkoda, co ja gadam. Jakbyś chciał się kiedyś wybrać do Niemiec, pozwiedzać, a już zwłaszcza ten Naturpark Schutz, to ja jestem do twojej dyspozycji. <laughs> Jak będę mieć akurat... Spójrz tu. To też ci się na pewno spodoba. Lubisz drzewa tak jak ja. Heilige Born. Parę rzeczy pokażę Ci na żywo, jak, jak już będę mieć troszkę czasu i się wybiorę. Ale znalazłam specjalnie dla Ciebie tę książkę. Jeszcze jej do końca y, dla Ciebie nie pozaznaczałam, ale ale o, tam to ja bym chciała najbardziej na świecie. Nie no, najbardziej na świecie. <clears throat> Och, przepraszam, dużo jest takich miejsc, ale tu patrz jak cudnie. Rafał, ty też patrz.
Rafał, jak nie subskrybujesz jeszcze, albo chociaż zerknij na ten kanał. Bez chaosowania się nazywa. No coś, coś fantastycznego. Patrz, jaki przepych. Wygląda jak złoto, nie? Drei Nationen. Einer für Fühler der Bodensee gehört. Drei Nationen. So. Bardzo ciekawe, prawda? Tutaj wy, wyraźnie widać słowo. No patrzcie, no przecież te kwiaty. I dobra maska. Gdzieś to było, który to był ten Bóg z tą maską, co miał go... A nie, jemu siedziało na głowie ptak z rozpostartymi skrzydłami. Bodensee. Mieszkałam nad Bodensee sześć lat, siedem prawie. Teraz jestem na Bawarii. Dobra. Cześć, bez chaosowania. Mam nadzieję, że Ci się spodoba. Planuję dla Ciebie transmisję też na żywo, <laughs> to znaczy tam w te miejsca, w które pojadę, to zrobię parę materiałów i um, no i, i, i opublikuję. Dzięki Ci, że jesteś, tak a propos.